W tym filmie pokażę Ci, jak stworzyć warianty produktów w sklepie internetowym WooCommerce. Po zobaczeniu tego poradnika będziesz w stanie stworzyć dowolny produkt, który zawiera różne opcje do wyboru. Na przykład klient będzie mógł wybrać rozmiar lub kolor danego produktu. Po wybraniu rozmiaru i koloru zmieni się również zdjęcie tego produktu, które jest prezentowane po lewej stronie. Zaczynamy już teraz. Na początek zaloguj się do Twojego sklepu internetowego. Następnie wejdź w zakładkę Produkty i atrybuty. Atrybuty umożliwiają właśnie dodawanie nowych danych do produktu, dzięki którym będziemy mogli stworzyć warianty. Żeby dodać nowy atrybut, musisz podać jego nazwę. W tym wypadku dodam sobie rozmiar i klikam dodaj atrybut oraz dodaję kolor i klikam dodaj atrybut. Teraz musimy wybrać odpowiednie wartości dla tych atrybutów, czyli po prostu wpisać tutaj dane kolory i rozmiary. Żeby to zrobić, przy kolorze kliknij sobie konfiguruj taksonomię i tutaj wpisujemy sobie nazwę koloru, czyli na przykład czarny i klikam dodaj nowy kolor. Teraz dodam sobie kolor niebieski i biały. Mamy trzy kolory dodane. Mogę wrócić sobie do atrybutów. Teraz zrobimy to samo dla rozmiaru. Klikam konfiguruj taksonomię i wpisuję różne rozmiary. S, M, L i X L. Jeśli chcesz zmienić kolejność tych atrybutów, to po prostu najedź sobie na tą ikonkę, kliknij lewy przycisk myszy i teraz możesz przesuwać te elementy do góry lub na dół. Po wprowadzeniu zmian wszystko jest zapisane. Atrybuty, które stworzyliśmy, możemy wykorzystać do tworzenia wariantów produktów. One są globalne, czyli możemy je wykorzystywać w dowolnym produkcie. Na zakończenie tego filmu pokażę Ci, jak tworzyć atrybuty dla poszczególnych produktów, abyś mógł dodawać do nich różne warianty, niezależnie od tego, co tutaj stworzyliśmy. Teraz, gdy mamy to gotowe, wejdź sobie w zakładkę Wszystkie produkty. No i możemy sobie tutaj albo dodać nowy produkt, czyli dodać tutaj zdjęcie, opis i wszystkie najważniejsze informacje, albo edytować produkt, który mamy już zrobiony. Ja wybieram produkt koszulka, klikam przycisk edytuj. No i tutaj mamy standardowy opis produktu, czyli mamy tytuł, mamy opis, mamy cenę i dodatkowe informacje, na przykład stan magazynowy. Żeby zmienić ten prosty produkt w produkt z wariantami, musisz najechać sobie na ten element i wybrać tutaj z listy produkt z wariantami. Teraz będziemy mogli tworzyć nowe warianty. Po wybraniu tej opcji zniknie możliwość wyboru ceny i podstawowych elementów. Zaraz sobie do tego przejdziemy. Zostaniesz od razu przekierowany do zakładki magazyn, w której możesz sobie zarządzać stanem magazynowym. My nie będziemy tej opcji konfigurować, ale jeśli masz taką potrzebę, możesz to zrobić. Teraz kliknij w zakładkę atrybuty. W tym miejscu możesz dodać atrybuty, które stworzyliśmy wcześniej do Twojego produktu, abyśmy mogli stworzyć warianty. Czyli po prostu wybieram tutaj z listy rozmiar i klikam przycisk dodaj.
Teraz muszę kliknąć zaznacz wszystko i dostaną tutaj dodane wartości, które stworzyliśmy wcześniej. Muszę jeszcze zaznaczyć przycisk dla wariantów i kliknąć zapisz atrybuty. Pierwszy atrybut jest dodany. Teraz kliknij sobie znowu na listę i wybierz kolor. Kliknij przycisk dodaj i tu robimy dokładnie to samo. Klikam zaznacz wszystko i dla wariantów. Jeśli dany produkt nie ma danego koloru lub elementu, to możemy go wykluczyć, po prostu klikając sobie na ten krzyżyk. Wtedy na przykład kolor niebieski nie będzie się tutaj pojawiał. Klikam zapisz atrybuty. Po dodaniu atrybutów przejdź na warianty. I tutaj mamy kilka opcji. Możemy kliknąć idź i wtedy utworzy się pojedynczy wariant, który musimy sobie skonfigurować, czyli mamy tutaj rozmiar i kolor. Mamy też opcje, które widzieliśmy wcześniej, czyli możemy podać tutaj cenę, cenę promocyjną, stan magazynowy i inne ustawienia. Ja nie chcę tego robić w ten sposób, bo zajęłoby to mnóstwo czasu, więc klikam sobie przycisk usuń i pokażę Ci, jak można to zrobić dużo szybciej. Zamiast przycisku dodaj wariant, klikam sobie tutaj i klikam utwórz warianty ze wszystkich atrybutów. I teraz klikam przycisk idź. I teraz automatycznie stworzą się wszystkie warianty. Mamy dwanaście wariantów, czyli mamy trzy kolory i cztery rozmiary. Łącznie daje to dwanaście wariantów. I dostaliśmy komunikat, że dwanaście wariantów nie posiada ceny, czyli nie ma tutaj ceny wprowadzonej. No więc te produkty się nie wyświetlą. I jak to szybko naprawić? Klikamy sobie tutaj i wybieramy ustaw normalne ceny. Klikam przycisk idź i wpisuję cenę na przykład sześćdziesiąt złotych. I teraz każdy wariant będzie w tej samej cenie sześćdziesiąt złotych. Jeśli chcesz, żeby wybrane warianty były droższe lub tańsze, no to możesz zawsze ręcznie dodać tutaj wybraną cenę. Teraz pokażę Ci, jak dostosować te warianty do Twoich potrzeb i jak dodać do nich zdjęcia, aby po wybraniu danego wariantu kolorystycznego zmieniło się również zdjęcie, które będzie pokazywane klientowi. Na początek wejdźmy sobie na kolor biały i na rozmiar L. Mamy tutaj wszystkie opcje, które już znasz, jeśli prowadzisz sklep internetowy, czyli wybór ceny, mamy oznaczenie, mamy wagę i różne elementy. Możemy też wybrać, żeby to był produkt wirtualny. Jeśli sprzedajesz e-booki lub szkolenia, to również możesz wykorzystać tą opcję. Tak samo możesz dołączyć do tego wariantu wybrany plik do pobrania, czyli możesz mieć na przykład wariant pięciu e-booków i tutaj wybrać sobie dane pliki. Jest to dodatkowa opcja. I żeby dodać zdjęcie do tego wariantu, musimy kliknąć w tą ikonkę. Mamy kolor biały, więc wybieram sobie białą koszulkę, która się tu wyświetli i klikam ustaw obrazek wariantu. Następnie mamy kolejny kolor. Załóżmy, że będzie to koszulka czarna.
Więc klikam sobie tutaj i znowu wybieram koszulkę czarną. Jeśli masz różne warianty kolorystyczne i różne rozmiary, to przy każdym wariancie musisz przesłać obrazek, który będzie właśnie wskazywał na dany produkt. Dzięki temu klient będzie mógł w prosty i szybki sposób zobaczyć, co kupuje, co jest bardzo wskazane. Po dodaniu zdjęć masz tutaj jeszcze kilka możliwości. Możesz wybrać na przykład domyślny wariant, który będzie pokazywał się w sklepie klientowi. Jeśli zostawisz to ustawienie domyślne, to będzie musiał wybrać dany produkt ręcznie. Możesz również zmienić kolejność tych elementów, bo widzę, że coś tutaj się nie zgadza. S, M, L, X L, M, S. Tutaj mamy jakiś problem, czyli zaczynam od rozmiaru S, klikam sobie w tą ikonkę, zapisuję zmianę i zobaczmy, jak wygląda nasz produkt. Warianty zostały dodane, możemy wybrać sobie rozmiar i kolor, na przykład niebieski lub biały i wtedy zdjęcie automatycznie się zmienia, klient wie, co kupuje i widzi dany produkt. Jest to bardzo fajne rozwiązanie. Dodatkowo w informacjach pojawią się nasze atrybuty, czyli mamy rozmiar i kolor, który może klient sobie wybrać, więc mamy tutaj dodatkową opcję informacyjną. Teraz pokażę Ci, jak dodać warianty do pojedynczych produktów w nieco szybszy sposób. Dzięki temu będziesz mógł na przykład dodać warianty do produktów, które są unikatowe w Twoim sklepie, które są wyjątkowe i w których nie chcesz stosować tych globalnych ustawień. Wchodzę sobie na produkty, na wszystkie produkty i tutaj mamy na przykład odznakę prezentową. Klikam edytuj. No i robię dokładnie to samo, czyli wybieram sobie produkt z wariantami, wybieram atrybuty i teraz klikam dodaj nowy atrybut, czyli nie wybieram sobie tych utworzonych atrybutów, tylko dodaję nowy. No i tutaj wybiorę sobie na przykład rozmiar. Teraz muszę wybrać wartości dla tego rozmiaru i oddzielić je takim właśnie znakiem, który tutaj widzisz. Więc wpisuję sobie tutaj mała, średnia, duża i klikam zapisz atrybuty. Teraz przechodzę do wariantów, wybieram sobie utwórz warianty ze wszystkich atrybutów, klikam idź. Tworzyły się trzy warianty, klikam sobie ustaw normalne ceny, klikam idź i wybiorę sobie trzydzieści złotych. No i w taki sposób również można tworzyć warianty, ale te warianty i te atrybuty są stworzone tylko dla tego wybranego produktu. Gdy kliknę aktualizuj, no to wszystkie zmiany są widoczne. Klient może wybrać sobie rozmiar tej odznaki, ale gdy wejdziesz sobie teraz w produkty i zobaczysz atrybuty, no to tutaj nie ma dodatkowego atrybutu, są tylko atrybuty, które dodaliśmy wcześniej. Teraz pewnie zastanawiasz się, kiedy stosować pierwszy sposób, a kiedy drugi. Korzystanie z globalnych atrybutów, które dodajesz w tym miejscu, ma wiele zalet, ponieważ dzięki nim możesz sobie potem te produkty filtrować w Twoim sklepie, stworzyć nowe wyszukiwania, na przykład po kolorze produktu lub po rozmiarze.
Więc jest to bardzo wskazane, jeśli masz dużo podobnych produktów, które mają te same atrybuty i podobne warianty. Jeśli natomiast masz produkty, które odstają od reszty i na przykład masz w sklepie z koszulkami jeden kubek na prezent, no to wtedy dla takiego kubka możesz wejść sobie w edycję i stworzyć te warianty już tylko w tym produkcie, czyli tak jak pokazałem Ci w drugiej części poradnika, po prostu tworząc tutaj atrybuty jako nowy atrybut i dzięki temu te filtrowanie będzie dostępne tylko w tym produkcie, a nie będzie dostępne globalnie. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Utwórz sobie teraz warianty w Twoim sklepie. No i życzę Ci wspaniałej sprzedaży i rozwoju Twojego biznesu online. Zapraszam Cię również do kolejnych poradników na moim kanale YouTube.